Cześć i czołem, dzień dobry. Tym razem Suzuki S-Cross mnie odwiedził. Suzuki S-Cross, czyli taki nieco podniesiony kompakt crossover, może mały, niewielki S U V. Sam nie wiem, jak klasyfikować to auto. Tak czy siak, Suzuki S-Cross to następca takich modeli jak Suzuki S X cztery oraz Suzuki S X cztery S-Cross. Najnowsze wcielenie tego auta nie ma już w nazwie S X cztery, to jest po prostu Suzuki S-Cross. Jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną, to moim zdaniem ona jest turbo neutralna. Nie wiem, co mógłbym Wam pokazać na nadwoziu tego auta. Ok, pokażę Wam przedni grill. Zobaczcie, tak się prezentuje z bliska. Duży znaczek Suzuki, duża pozioma srebrna listewka. Pokażę Wam felgi, jakie ma ten konkretny testowany egzemplarz. Ha, i wiem, co Wam jeszcze pokażę. Zobaczcie, Suzuki S-Cross ma fabryczne, seryjne Lexus Luki z tyłu. Czad, prawda? Proszę bardzo, tak wygląda wnętrze S-Crossa z pozycji kierowcy i słuchajcie, no nie ma co się oszukiwać, to nie jest najbardziej nowoczesne wnętrze, jeśli chodzi o aktualnie oferowane nowe samochody na naszym rynku. Taki lekki, motoryzacyjny old school tutaj panuje. Zobaczcie chociażby na zegary w pełni analogowe, ale one są ok, one są czytelne, one są proste, są fajne, ale to taki patyk do sterowania komputerem pokładowym, no dawno tego nie widziałem, chociaż nie, widziałem to niedawno w Suzuki <laughs> Vitarze, także chyba tych patyków dużo w magazynach Suzuki jeszcze zostało. Przejawem nowoczesności jest system multimedialny, o, tak on się prezentuje, kolorowy, czytelny, rozbudowany, no działa całkiem spoko, obsługuje Apple CarPlaya, obsługuje Android Auto i czyni to mm, bez kabla. Tutaj ta nadbudówka to jest kamera, ta kamera patrzy na kierowcę i sprawdza, czy kierowca z kolei patrzy na drogę, czy nie patrzy przypadkiem na przykład na smartfona. Tu jest, słuchajcie, ciekawa opcja, kamera trzysta sześćdziesiąt, ona tak wygląda, zobaczcie, no, można sobie S-Crossa postawić na kuli ziemskiej, można sobie zrobić też taki widok, no niewiele tu widać, musicie przyznać, ale S-Cross ma także taką normalną, prawilną kamerę cofania, która się aktywuje po włączeniu biegu wstecznego. Poniżej mamy klasyczny, prosty panel klimatyzacji. Zobaczcie, ta klima tutaj jest dwustrefowa, w Vitarze jest tylko jednostrefowa. Jeszcze niżej jest taka półeczka, ale na tej półce próżno szukać ładowarki indukcyjnej. W ogóle ładowarki indukcyjnej w S-Crossie nie ma. Tam jest schowany za to jeden port U S B typu A. No i są te archaiczne i dość toporne przełączniki od włączania, podgrzewania przednich foteli. Ten egzemplarz ma napęd na cztery koła i tutaj mamy takie pokrętło do sterowania tym napędem. Możemy sobie wybrać tryb sportowy, tryb na śnieg, tryb automatyczny, albo możemy sobie ten napęd na cztery koła zblokować. Bardzo przydatna opcja. Mamy tutaj też, zobaczcie, klasyczną dźwignię hamulca ręcznego. Ręczny w S-Crossie jest mm, klasyczny, on nie jest elektryczny. Jakość wykonania, słuchajcie, jest lepiej niż w Vitarze, którą jeździłem całkiem niedawno, ale także to nie jest auto klasy premium. Tutaj mamy fajne takie miękkie obszycie, dobrze to wygląda, <laughs> miło się to dotyka. Drzwi tutaj są no, plastikowo twarde, ale tutaj już jest miękko. Szału nie ma, ale jest y, ok, tak bym to określił. Jeśli chodzi o takie walory praktyczne wnętrza, no to mamy tutaj kieszenie w drzwiach z taką fajną przegródką. Zobaczcie, tutaj jest taka przegródka, można sobie tu butelkę wsadzić i ona nie będzie nam latała po tej kieszeni. Tu mamy dwa cup holdery, tę półeczkę już Wam pokazywałem. Mamy podłokietnik. W tym podłokietniku oczywiście jest schowek, to całkiem głęboki. Mamy także schowek przed pasażerem. No, taka klasyka gatunku, że tak się wyrażę. I jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, za kierownicą mamy łopatki do manualnej zmiany przełożeń w zautomatyzowanej przekładni. A jak ta przekładnia sprawuje się podczas jazdy? Już Wam opowiadam. Zautomatyzowana przekładnia w S-Crossie działa jak <laughs> zautomatyzowana przekładnia. Biegi zmieniane są bardzo leniwie, a każdej zmianie przełożenia towarzyszy charakterystyczne szarpnięcie. Ten efekt można zminimalizować, jeśli przełączycie tryb pracy skrzyni biegów w tryb manualny, ale z drugiej strony, jeżeli będziecie chcieli jeździć tylko i wyłącznie na trybie manualnym, no to po co zdecydowaliście się na przekładnię zautomatyzowaną? Coś mi tutaj nie gra. Osiągi, osiągi hybrydowego S-Crossa także są przeciętne, są mizerne. To zdecydowanie nie jest auto do wyścigów, to nie jest dynamiczny samochód, to jest auto do raczej takiego spokojnego pokonywania dystansu z punktu A do punktu B. Ale spalanie jest tutaj chociaż pozytywnym aspektem, ponieważ średni apetyt na paliwo tej hybrydowej jednostki napędowej wynosi około sześciu litrów na sto kilometrów, także nie jest źle. Za niewielki apetyt na paliwo, ale także za przeciętne osiągi odpowiada ten oto układ napędowy. Wolno ssąca jednostka jeden pięć wspomagana przez silnik elektryczny. Całość generuje sto szesnaście koni mechanicznych mocy i rozpędza S-Crossa do setki w ponad trzynaście sekund. No, nie ma co ukrywać, ale cyferki nie są mocną stroną tego układu napędowego. Standardowo hybrydowy S-Cross wyposażony jest w zautomatyzowaną przekładnię manualnej skrzyni, z tym silnikiem nie połączycie. Standardem jest także przedni napęd, ale dokupić możecie napęd na cztery koła. Jeszcze jedną rzecz Wam powiem a propos jazdy tym samochodem, dość ciekawą, a może nawet dziwną, że tak ją określę. Otóż to jest hybryda, jak już wspominałem, ta wersja jest typową hybrydą, ale żeby ta hybryda chciała jeździć na prądzie i w ogóle chciała wyłączać silnik nawet na postoju, trzeba włączyć tryb Eco Mode. Zobaczcie, tu się nam pojawi taki mały napis Eco i dopiero wtedy ten samochód zachowuje się jako pełnoprawna hybryda. Jeśli nie włączymy tego trybu, no to Suzuki S-Cross praktycznie w ogóle nie odłącza silnika spalinowego i nie jeździ tak, jakby był hybrydą. Z tyłu na kanapie, na kolana, na nogi mam sporo, mam wystarczająco miejsca. Fotel kierowcy ustawiony jest pod gościa o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów, ale nad głową już takiego szału nie ma, słuchajcie. Ok, mam tutaj wersję ze szklanym dachem, więc ten dach na pewno troszeczkę przestrzeni zabiera, no ale moja czupryna niemalże dotyka tutaj podsufitki. Sama kanapa jest natomiast wygodna, jest komfortowa, jest miękka, ale uwaga, nie mamy tutaj, jeśli chodzi o siedzenie z tyłu, żadnego złącza U S B, nawet starszego typu. Nie mamy Żadnego schowka, mamy tylko jedną kieszeń w oparciu fotela. Tutaj zobaczcie, na fotelu kierowcy nie mamy takiej kieszeni. Nie mamy żadnej kratki nawiewu, jeśli chodzi o klimatyzację. Jedynie w drzwiach mamy o taką kieszeń na jakąś butelkę. No, mogłoby być nieco lepiej. Bagażnik. Zaglądam do bagażnika i powiem Wam szczerze, że bagażnik moim zdaniem w wersji hybrydowej jest piętą achillesową tego auta. Kufer ma tutaj pojemność tylko dwieście dziewięćdziesiąt trzy litrów, a wszystko za sprawą braku podwójnej podłogi. Zobaczcie, tutaj pod spodem za wiele nie schowacie, tutaj pod spodem są akumulatory. Te dwieście dziewięćdziesiąt trzy litry pojemności jest wartością o ponad sto dwadzieścia litrów mniejszą niż kufer w przypadku wersji z silnikiem jeden cztery Booster Jet. Także różnica jest naprawdę duża. Ok, na pocieszenie mamy tutaj dzielone oparcie tylnej kanapy w stosunku czterdzieści do sześćdziesięciu. Gdy te oparcie złożymy, no to otrzymamy idealnie równą podłogę. Mamy tutaj taki schowek, mamy tutaj taki schowek, mamy jeden haczyk na burcie, mamy lampkę, mamy złącze dwunastowoltowe, no ale kurczę, nie mamy nawet trzystu litrów pojemności. Ceny Suzuki S-Crossa rozpoczynają się od kwoty mniej więcej stu dwudziestu tysięcy złotych za wersję jeden cztery Booster Jet. Najtańsza hybryda kosztuje około piętnaście tysięcy złotych więcej, zachowując oczywiście ten sam poziom wyposażenia. I powiem Wam tak zupełnie szczerze, że Suzuki S-Cross to bardzo przyjemny samochód. Ok, on nie jest taki kolorowy, nie jest taki multimedialny, nie jest na wskroś nowoczesny jak chociażby inne auta konkurencji, ale S-Crossowi tak naprawdę niczego nie brakuje. Zastanawiam się tylko, do kogo kierowana jest odmiana hybrydowa, bo za te piętnaście tysięcy złotych ekstra otrzymujecie, ok, zautomatyzowaną skrzynię biegów, która nie jest ideałem, otrzymujecie bardziej oszczędny układ napędowy, ale nie jakoś dużo bardziej oszczędny od silnika jeden cztery Booster Jet, no i otrzymujecie zdecydowanie mniejszy bagażnik. Czy warto? No, moim zdaniem chyba lepszym wyborem jest wersja jeden cztery Booster Jet.